Witaj na pięciu stronach świata. Przemierzamy świat przez pięć rzeczy, które definiują każde miejsce. Po Francji i Kanadzie przyszedł czas na Japonię. Kraj, gdzie herbata jest rytuałem, cisza ma znaczenie, a wszystko działa precyzyjnie. Pięć rzeczy, które tworzą ten świat, bez słów, ale z treścią. Chodź, posłuchaj. Pozycja pierwsza. Japonia. Archipelag, który uciekł z Azji. Dziś Japonia to ponad sześć tysięcy osiemset wysp. Ale kiedyś to nie był żaden archipelag. Te wyspy były częścią kontynentu azjatyckiego. Około piętnastu milionów lat temu potężne ruchy tektoniczne zaczęły rozsuwać płyty i oderwały Japonię od wschodniego wybrzeża Azji. Tak powstało Morze Japońskie, a Japonia stała się samotną wyspą na skraju Pacyfiku. Od tamtej pory jest osobnym światem. Pozycja druga. Shinkansen, czyli pociąg szybszy niż twój refleks. W Japonii na czas znaczy co do sekundy. Shinkansen to super pociąg, który rozpędza się do ponad trzystu kilometrów na godzinę i mimo tego spóźnia się średnio o osiemnaście sekund rocznie. W Polsce to czas na zamknięcie drzwi od pociągu. Shinkansen nie ma hamulców, znaczy ma, ale nie dla żartów. Pozycja trzecia. Automaty. Kraj, w którym nawet maszyny są grzeczne. W Japonii jest ponad cztery miliony automatów, jeden na trzydziestu mieszkańców. Co w nich znajdziesz? Napoje, zupę, parasolki, baterie, krawaty. I tak, ciepły ramen w puszce też. Automat nie zapyta, nie oceni. Działa dwadzieścia cztery na siedem. Po prostu wie, czego potrzebujesz. Pozycja czwarta. Cisza. Język, który w Japonii znaczy więcej niż słowa. W wielu krajach cisza jest niezręczna. W Japonii to forma szacunku i jeden z najważniejszych elementów komunikacji. Nie odpowiesz, jesteś uprzejmy. Milczysz, słuchasz. Zbyt dużo mówisz, przerywasz harmonię. Dlatego Japończycy często nie mówią nie, tylko patrzą, kiwają głową i pozwalają, byś sam zrozumiał. Dla obcych to zagadka, dla nich codzienność. Pozycja piąta. Hanami, czyli święto patrzenia na coś, co zaraz zniknie. W Japonii kwitnąca wiśnia to nie tylko drzewo, to znak, że wszystko jest tymczasowe. Co roku tysiące ludzi zbiera się w parkach, by przez kilka dni patrzeć, jeść, pić i milczeć pod kwiatami. Nazywa się to hanami i trwa dokładnie tyle, ile powinna trwać piękna rzecz. Czyli krótko. Ciekawostka? W Japonii robi się nawet prognozy kwitnienia wiśni, tak jak u nas pogodę. Bo to święto nie ma daty, ma tylko moment. Jeśli dotrwałeś aż tutaj, to kliknij suba, żeby nie przegapić kolejnej podróży.
Dziś była Japonia. Kraj wysp, ciszy i automatów z niespodzianką. A za tydzień? Kierunek zupełnie inny. Bliżej domu, z morzem jak lustro, historią w kamieniu i kuchnią, którą pewien południowy sąsiad bardzo sobie przywłaszczył. Zgadniesz, gdzie lecimy? Do usłyszenia za tydzień. Cześć!